Panie burmistrzu, blisko 200 osób zasiadło dzisiaj przy wigilijnym stole w gminie Jaworzyna.
Tak, bardzo się cieszę, że po tym okresie 3 lat, gdzie była wymuszona przerwa, że w końcu spotkaliśmy się i tutaj wspólnie w gronie radnych, w gronie zaproszonych gości, w gronie sołtysów, ale przede wszystkim w gronie tych mieszkańców i to tych mieszkańców potrzebujących, samotnych, którzy wieczór wigilijny na pewno będą spędzali samotnie. Że jest taka okazja, że jest ten moment, że możemy tutaj wspólnie z nimi się spotkać, złożyć sobie życzenia, zobaczyć piękne występy artystyczne i bardzo, bardzo się cieszę, bo to jest taki najbardziej wzruszający moment w pracy burmistrza i jest to ta uroczystość, która zdecydowanie na którą się czeka cały rok.
Panie burmistrzu, czy to jest wasza jaworzyńska tradycja?
Tak, to już jest nasza jaworzyńska tradycja. Jeszcze w latach 90. obecny przewodniczący Rady Miejskiej, a wówczas burmistrz zainicjował tą tradycję, także od tamtego momentu z krótką przerwą covidową spotykamy się rok w rok w różnych miejscach, w różnych okolicznościach, ale ciągle w tej ciepłej, radosnej atmosferze.